Nawyki nie biorą się same z siebie, wymagają dyscypliny. Natomiast dyscyplina jest jak mięsień, który w miarę trenowania staje się coraz silniejszy. Co by się wydarzyło, gdybyś praktykował naukę nawyków każdego dnia przez na przykład kolejny rok? Jak wyglądałaby Twoja sytuacja życiowa, gdybyś naukę tych nawyków podtrzymywał systematycznie? W mojej akademii, Akademii Nawyków Skutecznej Postawy, prowadzę program, który przygotowuje każdego, kto się zdecyduje na to wyzwanie, a więc na naukę nawyków skutecznej postawy. Program, w którym tak naprawdę przygotowujemy Cię przez prawie trzy miesiące. Jesteś przygotowywany do tego, aby nawyki stały się częścią Ciebie, abyś te siedem nawyków wytrenował w sobie na tyle mocno, aby stały się Twoją codziennością, ponieważ to one tak naprawdę determinują Twoje codzienne zachowania. O tym wszystkim w moim programie, do którego już dzisiaj Cię zapraszam. Link do minikursu, darmowego minikursu znajdziesz pod tym nagraniem lub w komentarzu. Minikurs to przede wszystkim wprowadzenie do tego, dlaczego potrzebujesz siedmiu nawyków skutecznej postawy. Ja tam rozjaśniam dużo więcej informacji na temat nawyków skutecznej postawy i mówię o tym, co jest dla Ciebie ważne.